Pawle, spotkanie z posłem Szejnfeldem. A, to było telefoniczne, całe szczęście, bo właśnie nie widział pan wtedy, jak te nogi mu się te trzęsły, o których mówił Tomasz Kaźmierski. Rzeczywiście te nogi musiały mu się trzęść z bardzo prostego powodu. Gdybym był człowiekiem eleganckim, powiedziałbym, że mijał się z prawdą, ale obrzydliwie kłamał. Dlaczego? Otóż nieprawda, że partia rządząca, która w swoim programie miała jednomandatowe okręgi wyborcze i ja tam wśród tej partii byłem, aczkolwiek nigdy nie byłem członkiem tej partii, w tej chwili w Sejmie ma większość. Przecież jeszcze jest 40 posłów Palikota, którzy chcą jednomandatowych okręgów wyborczych. No jest po prostu większość. Także większość ma, ale nic nie robi. Dwa. Platforma, która wypłynęła na rynek polityczny z hasłem jednomandatowych okręgów wyborczych, który zjednuje ludzi, to jest naturalne, od 11 lat, odkąd pojawiła się na scenie politycznej jako instytucja polityczna, przez 11 lat nie stworzyła nawet brudnopisu projektu zmian. A co dopiero projektu? Ten projekt dopiero my stworzymy. Jeżeli przejdziemy drogę referendum, zgłosimy obywatelską inicjatywę ustawodawczą. Mam zaszczyt reprezentować grupę, która nad tym ostro pracuje i jesteśmy na ukończeniu projektu. Rok temu pewien obywatel w czasie kampanii wyborczej do Sejmu zapytał, jak żyć, panie premierze. To sławne zawołanie, wszyscy państwo znacie. W dobrze funkcjonującym kraju demokratycznym to nie obywatel pyta władzę, jak żyć. To władza pyta obywateli, jak na przykład wybierać swoich posłów. A jak może spytać? Za pomocą referendum. I 2 godziny lotu stąd takie referendum się odbyło, o czym mówił profesor Tomasz Kazimierski. Owszem, nasze media się tym referendum nie zainteresowały z zupełnie innych powodów. Tydzień wcześniej William i Kate mieli wielki ślub, to gdzie tam się przejmować jakimś referendum? Brytyjczycy się przejmowali, widzieliśmy to na filmie. Proszę Państwa, takie referendum o jednomandatowe okręgi wyborcze, o które najprawdopodobniej po popołudniowym spotkaniu będziemy się zbierać, żeby zażądać od Sejmu, takie referendum, nie wiem, czy Państwo wiecie, ale odbyło się 5 lat temu w niedalekim kraju od Polski, w Rumunii, w 2007 roku.
5 lat po tym referendum, to było zapytanie, czy chcesz jednomandatowych okręgów wyborczych. 5 lat po tym referendum, w wyniku najprzeróżniejszych procesów politycznych, ale między innymi w wyniku konsekwencji zapytania ludzi, czyli pojawienia się tej myśli politycznej, w maju tego roku Rumunia ustanowiła w swoim parlamencie jednomandatowe okręgi wyborcze na wzór First Past the Post. Jak się to dalej rozwinie? Nie wiemy, ale tak się pojawiło. Czyli rzecz zrobić można. Początkiem referendum, czyli wola ludzi. Proszę Państwa, czy my Polacy w tej chwili bylibyśmy za jednomandatowymi okręgami wyborczymi? Ja nie mówię o państwu. To jest 100% osób, które po to tu przyjechało. Tylko czy Polska, obywatele byliby? Czy my to wiemy? Od listopada zeszłego roku wiemy. Otóż fundacja, której przewodniczę, imienia Madisona, ma swoją stronę, możecie Państwo przeczytać szczegóły tego. Zleciła za ciężko ofiarowane przez Państwa pieniądze z tytułu odpisu 1% podatku. Jesteśmy jedyną fundacją, która wspiera ruch obywatelski na rzecz jednomandatowych okręgów, która ma status organizacji pożytku publicznego. Także przy okazji zachęcam odpisu ten 1%. Zleciła Centrum Badania Opinii Społecznej za ciężkie pieniądze, bo za to trzeba zapłacić, profesjonalne badania na ten temat. I w listopadzie zeszłego roku CBOS wykonał takie badania, wręczył mi na piśmie wyniki tego badań i opublikowałem na stronie madison.org.pl, gdzie zadano pytania profesjonalnie 1000 respondentów, reprezentatywnej grupie Polaków, czy jesteś za obecnym systemem wyborczym głosowaniu na partię i przeliczaniu głosów na mandaty, czy jesteś za jednomandatowym systemem wyborczym, w którym w jednej turze wyborów posłem zostanie ten, kto otrzyma największą ilość głosów. Co się okazało? Okazało się, że spośród tych, którzy mają na ten temat zdanie, zawsze jest jakaś grupa, która nie wiem, odpowiada, więc spośród tych, którzy mają na ten temat zdanie, 75% Polaków odpowiedziało, jesteśmy za JOW, za jednomandatowymi okręgami wyborczymi. Tę wiedzę przekazałem osobiście w towarzystwie profesora Przystawy, którego serdecznie pozdrawiam i życzę dużo zdrowia, Osobiście przekazaliśmy na konferencji samorządowej zaproszeni przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, tę wiedzę przekazaliśmy publicznie panu prezydentowi i jego ministrom z ministrem Dziekońskim na czele. Także prezydent jest w posiadaniu wiedzy, że 3/4 Polaków chce jednomandatowych okręgów wyborczych. Ale co pan prezydent zrobi z tą wiedzą? Czy wyjdzie naprzeciw obywatelom i zarządzi referendum, które może zrobić na pstryknięcie palca, o czym pan Paweł Kukiz bardzo dobrze sygnalizował w różnych sytuacjach, mediach? Odpowiem państwu prosto. Nie wiem. Nie wiem, czy pan prezydent to zrobi. Dlatego my tutaj przyjechaliśmy dzisiaj, żeby się upomnieć o te 3/4 obywateli i w ich imieniu zażądać referendum na rzecz jednomandatowych okręgów wyborczych. Proszę państwa, no gdyby prezydent zażądał takiego referendum, no przeszedłby do historii, to nie ulega żadnej wątpliwości. No w cuglach by wygrał takie referendum i w cuglach wygrałby drugą kampanię prezydencką. Jestem o tym głęboko przekonany, bo tak mówią badania profesjonalne, naukowe. Państwo się o tych badaniach nie dowiecie, bo tego nikt nie chce publikować. A dlaczego? Pan Paweł Kukiz dobrze to przedstawił w niejednym medium. Kto decyduje o wiedzy obywateli, o wielu obywatelskich sprawach. Mam jeszcze 3 minuty? 3. Przerywam to wszystko, co tam przygotowałem. Opowiem Państwu ciekawostkę przed obiadem, taką z własnego życia. Proszę Państwa, byłem przez 4 lata radnym w Warszawie, wybranym z listy Platformy Obywatelskiej w systemie stricte proporcjonalnym, takim właśnie partyjnym systemie proporcjonalnym. W 2006 roku zgłoszono się do mnie, nie ja, do mnie, czy chciałbyś wystartować, no tam kilka osób znam, tak jak pan Paweł Kukiz, no tak się złożyło, że jak w 2001 roku usłyszałem, że ktoś chce jednomandatowych, no to z takimi ludźmi było mi po drodze. Jak najbardziej. Jeżeli zadzwonili do mnie w 2006 roku, zaraz po tym, jak zebrali 750 tysięcy podpisów i mówi, słuchaj Mariusz, tam cześć, słuchaj, może byś chciał zostać radnym. Ja mówię, a dlaczego? No wiesz, znasz się na tych systemach wyborczych, wiesz, na tych jednomandatowych, a tu taka idea fix Tuska, wiesz, on, słuchaj, jakbyśmy mieli swojego człowieka, on by nas tam wspierał, pomagał, podpowiadał. Ja wiem, no nic lepszego nie mogłem mnie spotkać, no pomagać tym, co chcą jednomandatowych okręgów? Proszę bardzo.
Ja mówię, dobrze, ale wiecie, że ja się znam na technice i na systemach wyborczych. No tak, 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 wiemy, że znasz się. Słuchajcie, muszę mieć pierwsze miejsce na liście wyborczej, bo inaczej nie zostanę radnym, a ja muszę mieć... No ale ja pierwsze miejsce albo w ogóle. Dobrze, dostałem pierwsze miejsce na liście wyborczej. Nastąpił dzień zgłoszenia do Państwowej Komisji Wyborczej. Jak ten dzień już nastąpił, moje nazwisko zostało zgłoszone do Państwowej Komisji Wyborczej, to tylko nie mógłbym kandydować wtedy, kiedy by mi łeb odstrzelono, albo bym sam zrezygnował. A ponieważ sam nie miałem zamiaru zrezygnować i raczej nikt do mnie nie celował, w związku z tym postanowiłem wykonać taki experimentum crucis na sobie samym, jak funkcjonuje system proporcjonalnych wyborów. A mianowicie postawiłem tezę publicznie, mam na to dowody, że nie zrobię nic, a wybory wygram. I tak się stało. Opieprzali mnie w tej platformie jak jasna cholera, że nic nie robię, a ja mówię, słuchaj, nie martw się, przecież mówiłem wam, że ja się znam na systemach wyborczych. Ja wiem, jak robić, ja tu będę door to door chodził, każdego namawiał. Nie byłem nigdzie, moja noga nie stanęła w okręgu wyborczym. Nie wykonałem ani jednej ulotki. Nie wykonałem ani jednego spotkania wyborczego. Mało tego, nie wydałem nawet ani jednej złotówki. Wybory wygrałem bez problemu. Zająłem pierwsze miejsce. Zostawiłem za sobą, proszę państwa, w tyle radnych, którzy mieli wieloletnie kadencje. To jest obrzydliwe. Ja na swoim przykładzie możecie mówić, ja tu napisałem taką niebieską książeczkę, tam jest moje nazwisko. Upoważniam wszystkich. Słyszałem, jest przykład. Panie Tomku, to jest niemożliwe, to jest incredible, niewyobrażalne w systemie jednomandatowym, żeby ktoś, kto jest nikomu nieznany, ja byłem nikomu nieznany w okręgu wyborczym. Mało tego, startowałem w takim okręgu, w którym nawet mnie nie znano. Ja mam biznes, ale w innym okręgu i tam mnie trochę ludzie znają. Tak, tam ze 3000 ludzi mnie zna z twarzy. No, moja żona prowadzi sklep spożywczy, ja też tam, prawda, jestem, no przecież jestem za ladą czasami, no sprzedaję. Ale w tym okręgu, gdzie ja startowałem, nie znał mnie nikt. Do tego stopnia nie znał mnie nikt, że mój przyjaciel, z którym nieraz piję wódkę, po wyborach mówi, słuchaj, słyszałem, że ty podobno jesteś radnym, wygrałeś wybory. Ja mówię, tak, sam głosowałeś na mnie. Jak to ja głosowałem na ciebie? Ja mówię, no przecież w tym okręgu, gdzie ty mieszkasz. A to ty tam byłeś na liście? O. Proszę państwa, to jest niemożliwa sytuacja w systemie jednomandatowym. To jest obraza obywateli.
Świętej pamięci Janusz Kochanowski, który zorganizował pierwszą konferencję, Rzecznik Praw Obywatelskich, zginął tam w tym samolocie, który zorganizował w Polsce pierwszą debatę publiczną na temat systemu wyborczego. To instytucja konstytucyjna w 2009 roku. Myśmy tutaj, są osoby, które organizowały z Warszawy, z ruchu naszego i z fundacji, razem z profesorem, z doktorem Kochanowskim, rzecznikiem praw obywatelskich, tą konferencję. Myśmy siedzieli z panem rzecznikiem i ustalali, w którym dniu zrobimy tę konferencję, żeby przyszli posłowie, żeby się nauczyli i posłuchali. Wytypowaliśmy specjalnie dzień, który nie przeszkadzał w obradach poselskich. Zawiadomiliśmy za pieniądze rzecznika, no bo przecież my jesteśmy biedni jak mysz kościelna, ale rzecznik dał kasę państwową. Zawiadomiliśmy osobiście, indywidualnie każdego posła, 460 posłów, żeby przyszło na tą konferencję na temat jednomandatowych okręgów wyborczych. Jak państwo myślicie, ile było? Bardzo dobrze, zero, wygrał pan, bingo. Proszę państwa, nie możemy się godzić na tą antyobywatelski sposób wybierania. I po to tu jesteśmy i chyba nam mój się czas skończył. Dziękuję.